Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i kontynuujemy Runaway A Road Adventure. Moi drodzy, musimy dowiedzieć się coś więcej na temat krucyfiksu, ale żeby to zrobić, doktor O'Sullivan musi go odrestaurować. My położyliśmy krucyfiks u niej na półce, ale niestety niechętnie się za niego zabiera. Udało nam się również zabrać dyktafon do ekwipunku. Próbowałem go użyć na doktor Susan, ale nic się nie wydarzyło. Mam takie dziwne przeczucie, że jej głos jest potrzebny po to, żeby otworzyć tą komorę.
Rubin na czole jest ogromny. Nie ma takiej możliwości. Komora próżniowa jest zamknięta.
Tylko że ja sobie tą komorę już oglądałem i tak naprawdę nic się nie dzieje. Tutaj mamy ogólnie jakiś przycisk.
Ten guzik włącza mechanizm otwierania komory próżniowej.
Proszę podać swoje nazwisko w celu identyfikacji głosu.
O! Brian Basco, Clive Castropoulos, Susan Olivan, William Pedastin. Jestem pracownikiem muzeum.
Susan Oliva.
Identyfikacja negatywna. Brak dostępu.
Wątpię, czy w ten sposób ją otworzę.
Okej, wydaje mi się, że teraz kiedy się cofnę tutaj, to uda mi się użyć dyktafonu na pani Susan.
Przepraszam, pani doktor. Czy mogłaby pani przypomnieć mi swoje nazwisko?
Doktor Susan Oliva. Na drzwiach jest wyraźnie napisane.
Okej. No dobra. Sprawdźmy, czy jej głos zadziała i otworzy się ta komora.
Bardzo dobrze. Zobaczymy, czy plan się powiedzie.
Proszę podać swoje nazwisko w celu identyfikacji głosu.
Doktor Susan.
Identyfikacja negatywna. Brak dostępu.
Cholera, bateria rozładowała się w decydującym momencie. Wezmę baterię z dyktafonu. Muszę skądś wziąć dobrą baterię.
Okej, mamy rozładowaną baterię.
O kurcze, jest wyczerpana.
Skąd miałbym zdobyć dobrą baterię? Hmm. No bo tutaj nie ma żadnych szafek, nie? Tutaj nic bym nie mógł przejrzeć. Jedynie spojrzeć na ten skaner.
Tutaj mamy butlę z azotem. Czekajcie, coś tu mamy. Chochla.
Przypomina mi chochle używane do degustacji wina.
O!
Przypomina chochle używane do degustacji wina.
I mogłem ją zabrać do ekwipunku. Ale w jakim celu? Czy ja coś tą chochlą będę mógł nabrać? Chociaż z drugiej strony
Po co, skoro nic nie wkładałem do chochli?
coś mogę włożyć do chochli.
Zobaczymy, czy pasuje. Super! Jest lepiej niż myślałem.
Hmm.
Świetnie! Ciekawe, czy bateria zacznie działać, jak ją zamrożę. Wyciągnijmy baterię z chochli. W porządku. Bateria jest zamrożona. No, teraz dyktafon powinien działać.
Ogólnie to mi się wydawało, że kiedy zamrozi się baterię, no to ona się wtedy rozładowuje, a nie naładowuje. No weźmy taki przykład na przykład zimą. Kiedy telefon zmarznie na dworze, to automatycznie bateria spada do zera.
Voila! Mam nadzieję, że teraz będzie działać.
No ale ogólnie mogę się mylić. Moi drodzy, nagrywam ten odcinek o godzinie dwunastej w niedzielę. Jestem troszeczkę śpiący z tego względu, że o godzinie siódmej rano byłem na akcji, wyłowiono ciało kobiety z Jeziora Wolszyńskiego. Porobiłem zdjęcia, napisałem artykuł i tak dalej, i tak dalej. No i zaraz potem zacząłem nagrywać ten odcinek. Ogólnie czuję się zmęczony, lekko boli mnie głowa, oczy też mnie troszeczkę szczypią, ale mam nadzieję, że nie będzie mi to przeszkadzało podczas tej rozgrywki. No dobra, wybierzmy sobie nasz dyktafon i spróbujmy go użyć ponownie na tym przycisku.
Mam nadzieję, że bateria nie wyczerpie się przedwcześnie.
Proszę podać swoje nazwisko w celu identyfikacji głosu.
Doktor Susan Oliwa.
Identyfikacja pozytywna. Dobry wieczór, doktor Oliwa. Drzwi do komory zamkną się automatycznie za trzydzieści sekund.
Udało się!
No dobra, wyjmijmy zatem tą maskę.
Nie powinienem tego robić, ale dzisiejszej nocy i tak zrobiłem już tyle niedozwolonych rzeczy. Mam nadzieję, że nic się jej nie stanie, chociaż jest poza komorą.
W razie czego będzie na tego ziomeczka, który jest na dole. No i ma dostęp do laboratorium. Dobra, ale ogólnie to my potrzebujemy tego rubinu, który znajduje się tutaj. Czy ja będę go w stanie w jakiś sposób wydłubać?
Świetny pomysł. Udało się.
Wydaje mi się, że ta maska bez tego rubinu jest bezwartościowa. Ale mamy rubin. A rubin będziemy mogli umieścić, no właśnie, tutaj prawdopodobnie po prawej stronie. Przy tym laserze.
Zobaczmy, czy uda mi się zamienić rubiny.
Poszło jak po maśle. Promień powinien mieć teraz o wiele większą moc. Poczekam, aż doktor Oliwa użyje lasera.
Ach!
Udało się! Szkoda mi doktor Oliwa, ale nie widzę innej możliwości.
Muszę koniecznie napić się kawy.
Okej. I prawdopodobnie teraz będziemy musieli przygotować dla niej kawę. Niestety, automat na korytarzu nie działa.
Pani doktor, musi pani odpocząć. Każdemu może zdarzyć się błąd.
W ciągu dwudziestu lat pracy nie zniszczyłam ani jednego eksponatu. Nigdy nie było ani jednego zarysowania. Nawet rysy. Nic. Aż do dzisiaj. Rozumie pan?
Rozumiem. Nie mam nic w ekwipunku, co bym mógł jej podarować.
Lepiej tego nie robić. Będzie chciała wiedzieć, skąd ją mam.
No właśnie. Będzie chciała wiedzieć, skąd ją mam, a przecież nie powiemy jej, że włamaliśmy się do laboratorium. Okej, doktor Susan musi napić kawy. Tutaj mamy automat.
W automacie jest duży wybór. Cappuccino, espresso z dużą ilością mleka, z małą ilością mleka.
Ale niestety kawy nie ma w środku. Porozmawiajmy z Willym.
Cześć, Willy!
Hej! No jak tam, kolego?
Pewnie dużo stresu w związku z wystawą Majów. Okej.
Zauważyłem, że w automacie na górze skończyła się kawa.
Wiem, skończyła się dziś po południu.
Kiedy ją napełnisz? Nie da się nic zrobić, żeby starczyło chociaż na jedną kawę?
Kiedy ją napełnisz?
Słuchaj, stary, ty mi tutaj nie wyjeżdżaj z żądaniami. Wczoraj załadowałem ostatnią paczkę. W magazynie nie ma więcej, więc kawy nie będzie.
Jeszcze coś.
Co?
Nie chcę ci dłużej przeszkadzać, Willy. To na razie.
Jeszcze się zobaczymy.
Musielibyśmy w jakiś sposób zdobyć kawę, ale gdzie? Przecież tutaj nigdzie wyjść nie mogę na zewnątrz. Ogólnie Clive też gdzieś zniknął z Giną. Nie mam zielonego pojęcia, dokąd poszli.
Patrzcie, patrzcie. W misce jest coś, co wygląda jak ziarna kawy. Wezmę ją.
O!
Może zrobię z nich kawę dla doktor Oliwa.
Czyli tutaj mieliśmy ziarenka kawy, a czy będę mógł wziąć ten czajnik?
Lepiej nie. Ktoś mógłby zauważyć jego brak. Poza tym nie mam pojęcia, do czego miałoby mi to służyć.
Okej, no dobra. W takim razie wróćmy do Williego. Powiedzmy mu, że udało nam się zdobyć trochę kawy. Jak będzie się pytał, w jaki sposób, oczywiście mu nie powiemy.
Willy, proszę, oto kawa. Możesz nią napełnić automat.
Hmm, sam nie wiem. Wygląda jak kawa, ale to są ziarna. A to pudło przyjmuje tylko mieloną kawę. Kapujesz?
Przyjmuję tylko mieloną kawę. Musielibyśmy ją zmielić. W sumie tak naprawdę przychodzi mi tylko jedna myśl do głowy, żeby udać się do laboratorium doktor Sullivan, no i spróbować zmielić kawę za pomocą tego lasera. Nie, to nie jest to pomieszczenie. Oglądnij laser dużej mocy.
Myślę, że to niezbyt dobry pomysł.
A jednak nie.
To nic nie da.
Czyli jednak to nie o to tutaj chodzi. Mamy tutaj jakąś półkę. Jest walizka z próbówkami.
Nie mam pojęcia, do czego może służyć to dziwaczne urządzenie. To nie jest dobry pomysł.
Okej. Skoro nie tu, to gdzie? A, może na szlifierce elektrycznej.
Tak, może uda mi się zmielić ziarna kawy przy pomocy szlifierki. Udało się! Teraz mamy mieloną kawę.
Mamy mieloną kawę, czyli po raz kolejny możemy wrócić do Williego i poprosić go o to, żeby kawę wsypał do automatu.
Willy, proszę, oto kawa. Możesz nią napełnić automat.
Hmm, nic z tego, kolego. Jesteś pewien, że to kawa?
Tak, tak. To naprawdę dobry gatunek kawy. Mój ulubiony.
To nie tak, że ci nie wierzę, ale nie lubię niespodzianek. Zawsze kupuję jedną i tę samą kawę do automatu. Wtedy wiadomo, co się ma.
Hmm. Ciągle to za mało. Mamy czarkę z mieloną kawą, mimo to nie chcę jej zabrać i wsypać do automatu. Może uda nam się samemu wsypać tą kawę do automatu. Chociaż z drugiej strony nie mamy do niego klucza.
To bez sensu.
No właśnie, to jest bez sensu. A, my chyba tu w śmietniku widzieliśmy opakowanie po zużytej kawie.
Pusta torebka po kawie. W porządku. To może być dokładnie to, czego szukam. Opakowanie jest puste, ale pachnie jeszcze kawą. O to chodziło. Ha! Wyszła dokładnie paczka mielonej kawy. Teraz paczka po kawie wygląda, jakby była prosto ze sklepu.
Ale jak ładnie ją zapakował, jak ładnie ją skleił. Faktycznie wygląda jak nówka ze sklepu. Dobra, teraz Willy już nie będzie miał wyboru. Musi ją wsypać do automatu.
Willy, proszę, oto kawa. Możesz nią napełnić automat.
Widzę, że się postarałeś. To moja ulubiona. Mówię ci, łyknie ją jak nic. I nie będę musiał jutro za nią nigdzie łazić. No to idę napełnić to durne pudło.
Dziwny jest ten Willy. Okej, wreszcie będę mógł zanieść kawę doktor Oliwa. Zaczekam chwilę. Niech Willy spokojnie napełni automat. No to spróbujmy.
No dziwny jest ten Willy, ale ogólnie teraz się tak zaczynam zastanawiać, czy faktycznie to, co my wzięliśmy spod tamtego pomnika, to jest kawa. No niby wyglądało jak ziarna kawy, ale z drugiej strony, no troszeczkę się boję, że będzie miało to inne skutki.
Świetnie, czerwona lampka już się nie świeci. Dobrze, wezmę jedną kawę. Mam nadzieję, że to prawdziwa, czarna kawa.
No też mam taką nadzieję, aczkolwiek no, mam lekkie obawy. Doktor Susan, przyniosłem pani kawę.
Proszę, pani doktor. Mocna kawa dobrze pani zrobi. Zobaczy pani, od razu poczuje się pani lepiej. Lepiej? To dobrze. Teraz może pani dalej pracować. Chyba nie chce pani, żeby odwołano całą wystawę tylko dlatego, że pani nie zdążyła, prawda?
Oczywiście, że nie. Natychmiast biorę się do pracy i nawet sam prezydent mi w tym nie przeszkodzi.
Okej.
Bob Karzeł. Jak widzę, niezbyt urosłeś w ostatnich latach.
Gustaw Jednooki. <laughs> Wyłupane oko też ci nie odrosło. <laughs>
Ostrzegam cię, Bob, nie grasz z ogniem. Gadaj, co wiesz. Są jeszcze w muzeum, czy nie?
Dokładnie. Auto wciąż stoi na parkingu. Ej, możemy na nich poczekać i tam ich zgarnąć.
Mogą uciec i bez samochodu. Nie będę ryzykować. Wchodzimy do środka i szukamy ich. Ty zaczekaj tutaj, Bob.
I uważaj na wypadek, jakby się ptaszki pojawiły.
Jasne, jasne, jak chcesz.
Lepiej zostawić doktor Oliwa samą. Niech się skoncentruje na krucyfiksie. Już minęła spora chwila. Jestem pewien, że doktor Oliwa nie tylko dopiła kawę, ale odrestaurowała też krucyfiks. Wejdźmy do środka. Doktor Oliwa usnęła ze zmęczenia. Ale jak widzę, jeszcze zdążyła odrestaurować krucyfiks. Co za kobieta! Teraz wygląda zupełnie inaczej. Rzeczywiście wymagał odrestaurowania. Hmm, to ciekawe. Teraz z pewnością dowiemy się, jakie było jego dokładne pochodzenie i przeznaczenie. Muszę jak najszybciej pójść do laboratorium analitycznego i zbadać krucyfiks pod skanerem.
Ogólnie ten krucyfiks wygląda jak jakiś bożek.
Nareszcie odrestaurowany. Powinienem...
Albo taki piernikowy ludzik. No dobra. Doktor Sullivan zasnęła.
Wolę jej nie przeszkadzać. Zasłużyła sobie na to.
A co jeżeli ci bandyci tutaj wejdą, zabiją Williego, który jest na dole, potem wejdą do laboratorium i zabiją doktor Susan? Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Ogólnie też nie wiem, gdzie jest Clive z Giną. Gdzieś poszli. My z jednej strony czujemy się bezpiecznie, bo znajdujemy się w laboratorium.
Niech to wszyscy diabli, co za noc. Znów znajomki do Clive'a. Najpierw słodka laleczka z tym chłoptasiem Brianem. Nic do niego nie mam wprawdzie. Ciepłe kluski z niego, ale w sumie to równy gość. No a teraz jeszcze wy dwaj. Po prostu cholera bierze, a w ogóle to na bal przebierańców idziecie, czy co?
Okej, nadszedł moment, żeby dowiedzieć się, o co chodzi z tym krucyfiksem. Zobaczymy, czy poradzę sobie z tym super nowoczesnym skanerem.
No właśnie, tego się obawiałem. Willy zginął i obawiam się, że doktor Susan podzieli jego losy.
Więc jest to krucyfiks Indian Hopi. To plemię żyło w Arizonie. Super! To istotna informacja. Z drugiej strony jednak coraz mniej rozumiem. Materiał, z którego jest zrobiony, jest bezwartościowy. Pewnie ma jakąś wartość historyczną, ale na pewno nie tak dużą, żeby z tego powodu kogoś zabijać. Za krucyfiksem musi kryć się coś innego.
Brian, szybko! Chodź ze mną. Chodzi o Ginę. Jest w niebezpieczeństwie. Przykro mi, Brian. Nie, nie! Powiedział, że jak mu to dam, to jej się nic nie stanie. Nie!